Co za dzień! Taki deszcz za oknem, że nawet nie da się pójść do lasu na spacer. Ale to dobra okazja na poczytanie książki. Zaraz, zaraz. Dziewczynki miały tu książki z naszymi przygodami. Bardzo lubię je czytać. A, a! Ojej, co się stało? Co ja tutaj robię? Ale numer! Dyzio uderzył się w głowę. Idę do niego i zaraz się przekonamy co i jak. Ojej, nie wiem co się stało. Głowa mnie boli. Zaraz, a kim ty jesteś? Ja? Hmm, no, otóż ja, no ja, ja jestem Dyzio. A ty? No właśnie, ja nie wiem. Wiesz, jakoś nie pamiętam teraz. Nie wiem, co się stało. Nie pamiętasz, jak się nazywasz? <laughs> Ojejku, jejku. Ale wiesz co? Nic się nie martw. Ja cię dobrze znam i zaraz ci wszystko przypomnę. Naprawdę? Tak byłbym ci wdzięczny. Ty masz na imię Stefek. Stefek? No, tak, tak. I wiesz, bardzo lubisz robić żarty. I wszystkim się one bardzo podobają. Ty taki żartowniś z ciebie, tak? A jakie na przykład? No różne, najróżniejsze. A to podjadasz słodycze, albo coś zamienisz, dołożysz od siebie coś do prac plastycznych dziewczynek. One to uwielbiają. Świetnie ci na przykład idzie dekorowanie lasu. Tak? A czym ja ten las dekoruję? Szyszkami? Nie! Kolorowymi butelkami i papierkami. A to tak można? No jasne. Wiesz, jak wtedy wszystko ładnie i kolorowo wygląda? Wszyscy są zachwyceni. Uwierz mi. Dziękuję ci bardzo, Dyzio. Naprawdę mi pomogłeś. Tam przed telewizorem na sofie siedzą dziewczynki i jedzą słodycze. Na pewno spodoba im się żarcik, że nagle ich smakołyki zniknęły. Myślisz? Ojej, dzięki za podpowiedź. Zaraz tam idę. Idź, idź. Jakby co, to zawsze chętnie ci podpowiem, co robić. <laughs> To idę. Dzięki jeszcze raz. Na razie.
O, faktycznie, tak jak Dyzio mówił. Lila z Nelą oglądają YouTube'a. Hmm, to zabieram się za żarcik. Na pewno im się spodoba.
Nic nie ma. Teraz. Dziękuję.
Dziewczynki, dziewczynki, chodźcie z mamą na chwilę do pokoju, potrzebuję was o coś zapytać, dobrze? Chodź, Nelusiu. O, poszły sobie. Jest dobra okazja do kolejnego żartu. <laughs> Hehehehe. Ale się zdziwią, hehehe.
Dziwne. Mamo, mamo.
Co się stało?
Coś mi porysował rysunek. A mi też ktoś porysował.
Ojejku, jejku. Poczekajcie, przyniosę wam nowe kartki. Dodam trochę soli, ale będzie super żarcik. <laughs> Hehehe. Odłożę szybko na miejsce, żeby się nie zorientowała. Fuj! Co tutaj się dzieje? Muszę wezwać gang fajniaków do pomocy.
Gang fajniaków tu wzywamy, ważną sprawę do was mamy. Co się stało? Macie jakieś problemy? Czyżby znowu Stefek wam dokuczał? Chyba tak. Od rana w domu dzieją się dziwne rzeczy. Najpierw ktoś zjadł słodycze Lili. Później ktoś porysował rysunki dziewczynek. A teraz ktoś posolił moją herbatę. No ja już mam tego dość. Ho, ho, spróbujemy wam pomóc. Dyzio, pomożesz mi? A co to? Nie ma Dyzia? No właśnie go nie ma. Bzz. Dziwne, że go nie ma. Gdzie on może być? Bzz. Dyzio, wzywamy cię! No niestety, nie słyszy nas. Ale gdzie on może być? Bzz. Słuchajcie, chodźmy do lasu. Pewnie sadzi drzewa i nawet nas nie słyszy. Dyzio, hop, hop, Dyzio. Bzz, nigdzie go nie ma. Gdzie on się podziewa? Nie ma go. Pójdę tędy, może go znajdę. Ho, ho, Dyzio, co ty robisz? Dlaczego rozrzucasz te śmieci? Ja nie jestem Dyzio, ja jestem Stefek. Ho, ho, Dyzio, co ty opowiadasz? Dlaczego myślisz, że jesteś Stefkiem? No tak mi powiedział Dyzio. Przecież ty jesteś Dyzio. Kto ci powiedział, że jesteś Stefkiem? No, Dyzio. Tak się przedstawił. Taki szary. Hmm. Szary mówisz? Ho, ho. To my już chyba wiemy, kim jest ten Dyzio. Ho, ho. Macie rację. Stefku, wzywamy cię. Co tam słychać? Nie udawaj, że nie wiesz, o co chodzi. Dlaczego Dyzio myśli, że jest tobą? <laughs> Ja nic nie wiem. <laughs> Ho, ho, Stefku, nie przeciągaj struny. Wiemy, że to ty powiedziałeś Dyziowi, że jest tobą. Tylko dlaczego on nic nie pamięta? No dobrze, już dobrze. Otóż Dyzio uderzył się w głowę i stracił pamięć. Chciałem sobie trochę zrobić taki żarcik i powiedziałem mu, że jest mną. <laughs> To by wszystko wyjaśniało. Trzeba pomóc Dyziowi odzyskać pamięć. Ała! Dobromirze, co ty robisz? Dlaczego mnie uderzyłeś? Dyzio, jak się czujesz? Wiesz, jak mam na imię? No nie wygłupiaj się, Soniu. No jasne, że pamiętam. Uff, udało nam się. No to jak już się wszystko wyjaśniło, to ja znikam. Ho, ho! Ech, ten Stefek, same z nim kłopoty. Ojej, a kto tu te wszystkie śmieci porozrzucał? <laughs> No ty, Dyzio. Ja? Nic nie pamiętam. Hehe, jakby ci to, Dyzio, powiedzieć? Nie byłeś sobą. Hehehe.
Jula, widziałaś, ile wczoraj dębów posadziłem? Pogoda mi dopisała. No widziałam! Naprawdę dałeś radę. Ale wiesz, teraz potrzebuję twojej pomocy w doglądaniu drzewek. Tak, żeby nic im nie brakowało. Chciałbym, żeby pięknie urosły. No jasne, już mam te drzewka w grafiku. Będę je doglądała codziennie. W razie potrzeby zaordynujemy słoneczko i wodę. Myślę, że Ksenia z Sonią na pewno mi pomogą. Oczywiście, Dyzio. Jesteśmy do usług, prawda, Kseniu? Jasna sprawa. Daj tylko znać, a w każdej chwili pomożemy. Super! Dziękuję wam, dziewczyny. Bez was sadzenie lasów na pewno by się nie udało. Ho, ho! Fajniaki! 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 Piotrusiu, co się stało? Ho, ho! Nie uwierzycie! Ten wstrętny Stefek znowu rozrzuca śmieci po lesie. Zwariować z nim można. Na chwilę go nie można spuścić z oka, bo zaraz ma jakieś pomysły. Ojejku! Musimy koniecznie te śmieci pozbierać. Dzisiaj jest duży wiatr i porozrzuca je po całym lesie, jak się nie pospieszymy. Będziemy mieć zajęcie do wieczora. Piotrusiu, prowadź, gdzie to jest? Ho, ho, chodźcie ze mną. Okej, rozdzielmy się i szukamy Stefka. Kto znajdzie, woła resztę. Dobry plan, Jula, do roboty. Tutaj go nie ma. Hmm, lecę dalej. Bzz, na tej ścieżce też go nie widzę. Gdzie on może być? Dobrze się schował. Z drzewek też nic nie widać. Patrzę w prawo, patrzę w lewo. No nie ma go tu. Ho, ho, mamy cię, Stefku. I co z tego, że mnie macie? Czego znowu chcecie? Stefku, znowu rozrzucasz śmieci. No tak, ozdabiam las. He, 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 he. Dobrze wiesz, Stefku, że to nie jest ozdabianie, tylko śmiecenie. Zatruwasz las śmieciami. Wy jak zwykle dramatyzujecie. My dramatyzujemy? Drzewa się na ciebie skarżą. Wiewiórki mi doniosły, że dzisiaj rano im dokuczałeś. E, tam zaraz dokuczałeś. Żarciki takie. To są żarciki, rzucanie żołędziami w wiewiórki. Byś się wstydził. Nie wolno nikomu dokuczać. Oj, jak ty zrzędzisz. Naprawdę uszy już bolą. Ho, ho, Stefku, zbieraj te śmieci natychmiast, bo wiatr się zrywa i zaraz będzie je trudno pozbierać, bo będą się walały po całym lesie. Normalnie miód na moje uszy, co mówisz. Przecież ja po to je rozrzucam, bo pogoda mi dzisiaj wyjątkowo sprzyja. He, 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 he. No ty to masz tupet, Stefku, nie powiem. Dobra, fajnie się gawędzi, ale mam jeszcze dzisiaj inne zajęcie, także żegnam państwa. He, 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 he.
No ten to przechodzi samego siebie. Teraz będziemy to wszystko musieli posprzątać. Ho, ho! Normalnie szkoda gadać. Bierzmy się za sprzątanie, bo pogoda się pogarsza. Ho, ho! Ojej! Ojej, jaki silny wiatr! Chyba nie uda mi się wydostać. Ho, ho, Wiolu, nic ci nie jest? Ojejku, ale upadłam! Ała! Bzz, bzz, ała! Bzz, ała! Oj, jak bardzo boli! Nie mogę latać, oj, jak bardzo! Zawołajmy Dobromira! Dobromirze, wzywamy cię! Co się stało? Ojej, ile tutaj śmieci! No właśnie, Stefek porozrzucał i my teraz sprzątamy, ale jest większy problem. Wiola wpadła w podmuch wiatru i teraz nie może latać. Bardzo ją boli. Wiolu, pokaż, co się stało. Tutaj mnie boli skrzydełko. Hmm, złamane. Masz złamane skrzydełko. W tym stanie nie odlecisz. Ojejku, to poważna sprawa. Co my teraz zrobimy? Piotrusiu, dasz radę przenieść Wiolę na swoim grzbiecie do domu? Tam opatrzymy skrzydełko. Ho, ho, no jasne. Ostrożnie, Piotrusiu, bo tak bardzo mnie boli. Co się stało? Wiola złamała skrzydełko i bardzo ją boli. Ojej, to trzeba zawołać mamę. Ona na pewno znajdzie rozwiązanie. Masz rację. Mamo, mamo, wzywamy cię. Jestem, co się stało? Stefek znowu narozrabiał i Wiola złamała skrzydełko. To poważna sprawa. Biedactwo. Ale ja chyba wiem, kto nam pomoże. Nela, Lila, chodźcie do nas!
O co chodzi?
Wiola złamała skrzydełko. Potrzebuje naszej pomocy. Wyleczymy ją? Dobra.
Poczekajcie chwilę.
A otóż buzię. A Zora wylecona. Musisz odpoczywać.
Dziękuję wam, dziewczynki. Mam odpoczywać, ale jak ja się dostanę do mojego domku? On jest tak wysoko.
Ho, ho! Najlepiej będzie, Wiolu, jak zamieszkasz na kilka dni u mnie. Będę ci pomagał, a jak poczujesz się lepiej, to wrócisz do siebie. Ho, ho!
Ojejku, Piotrusiu, jesteś prawdziwym przyjacielem. Dziękuję ci. Ważne, że wszystko dobrze się skończyło.
Sonia już się szykuje, żeby zaświecić na niebie. I znowu będą mieli kolejny fajny dzień nad wodą. Muszę pokrzyżować im te plany. Już nadeszła na was pora, niechaj Sonia będzie chora.
Ho, ho! A co tu tak pusto o tej porze? Powinny być tłumy ludzi. I Soni nie ma na niebie. Celinko, Celinko!
Co tam, Piotrusiu? Coś potrzebujesz?
Chciałem zapytać, gdzie jest Sonia? Czemu o tej porze jeszcze nie świeci na niebie?
Sonia źle się poczuła i musiałyśmy ją zastąpić.
Ojej, mam nadzieję, że szybko dojdzie do siebie, bo inaczej nici z udanych wakacji.
No właśnie. Idź sobie lepiej, Piotrusiu, i zobacz na baseny. W ogóle nie ma ludzi. Wszyscy siedzą w domach. Jak my Soni nie pomożemy, to wszyscy będą mieli zepsute wakacje.
Co się stało? Dlaczego, Soniu, nie świecisz nam na niebie? Sonia jest chora. Zastępuje ją dzisiaj chmurka Celinka. Nawet sobie nie wyobrażasz, jak wszystko teraz ponuro wygląda. No i nie ma ludzi na basenach, ani na plaży. Wszyscy siedzą w domkach. Nie wiemy, co robić. Ojej, jak to się stało? Mogę ci jakoś pomóc? Nie wiem, co się dzieje. Jestem jakaś słaba. Nie mam siły świecić na niebie. Nie masz siły? Jesteś słaba? Hmm, to naprawdę poważna sprawa. Bzz, no bardzo poważna, bo jak Sonia nie będzie świecić, to wszyscy będą mieli zepsute wakacje.
Ho, ho, no, musimy uratować te wakacje.
Zaraz temu zaradzimy. Nela, Lila, chodźcie tu na chwilę.
Co się stało?
Sonia jest chora i potrzebuje naszej pomocy.
Ojojo.
Pomożecie jej?
Tak! Sonia ma gorączkę.
To nie pomaga.
Fajniaki, sprawa jest poważniejsza niż myślałam. My nie umiemy pomóc Soni. Ojej, to co my teraz zrobimy?
Dziwna sprawa. To mi nie wygląda na zwykłe przemęczenie. Sonia jest poważnie chora i wydaje mi się, że zwykłe lekarstwa tu nie pomogą.
A te to co za jedne? Hmm, ciekawe, dziwnie wyglądają. I do tego przyjechały w karocy. To chyba jakieś księżniczki. Ciekawe, czego tu chcą.
Witajcie, fajniaki. Dowiedziałyśmy się, że macie kłopoty i przybywamy zapytać, czy możemy wam pomóc.
To bardzo miłe z waszej strony, ale nie wiemy, czy ktokolwiek będzie nam w stanie pomóc.
Jest aż tak źle? Co się właściwie stało?
Sonia jest słaba od samego rana i nie może świecić.
Nie może świecić? Soniu, niech ci się przyjrzę. Wszystko jasne. Soniu, ktoś rzucił na ciebie urok, pozbawiając cię twoich supermocy.
Co? Kto mógł zrobić coś tak podłego?
Już nigdy nie będę mogła świecić na niebie. <laughs> Co ja teraz pocznę? <laughs>
Hał, hał, biedna Sonia.
Słuchajcie, taki urok na szczęście można cofnąć, ale musicie mi pomóc.
Oczywiście, jesteśmy do twojej dyspozycji. Zrobimy, co będzie trzeba.
Musimy zrobić miksturę. Po pierwsze potrzebuję szyszki.
Ja to załatwię.
Świetnie. Oprócz tego jeszcze glony i wodorosty.
To zadanie dla mnie.
I jeszcze kwiaty i muszelki. Ja przyniosę kwiaty.
A ja muszelki.
Soniu, mam dla ciebie gotową miksturę. Dziękuję wam bardzo. Gdyby nie wy, to nie wiem, co by się ze mną stało. Nie ma sprawy. Przyjaciele są od tego, żeby pomagać. Widzowie, zostawiajcie łapki w górę dla Enchantimals za okazaną mi pomoc i subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z naszymi przygodami. Pa, pa!